Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Porozmawiamy sobie dzisiaj o nowym liderze w Gwincie, czyli Dijkstrze, i porozmawiamy sobie o nim po raz trzeci. Pierwszy odcinek to był odcinek, gdzie omawiałem tego lidera. Do tematu podszedłem tam naprawdę bardzo ostrożnie, ale wyraźnie zasugerowałem, że ten lider może się okazać nieco zbyt mocny. Potem nagrałem odcinek, gdzie grałem tym liderem i moje zdanie się ciągle utrzymało, że on jest cały czas silniejszy niż alternatywy, czyli w talii na Tasaka Dijkstra działa lepiej niż Tasak. Dobra, stwierdziłem, że Kit, może i Natalia, no i teraz jest to. Ludzie zauważyli to samo co ja w omówieniu, że Dijkstra ma coś nie ten tego ze zdolnością, to znaczy już śpieszę z wyjaśnieniem. Jego zdolność działa tak, że ma 5 ładunków i za każdym razem, kiedy używa ładunku, dostaje monetę. I za każdym razem, kiedy zagrywa kartę zbrodni, dostaje kolejny ładunek. No i teraz tak, jak ładunki ingerują w monety? Ładunek daje tobie monetę, ale nie zabiera ci slotu za monetę. To znaczy, jeżeli go nie wykorzystasz, to ciągle masz 9 monet plus liczbę ładunków. Ładunki kumulują się w teoretycznie nieskończoność. Tyle, ile zagrasz kart zbrodni, tyle masz ładunków. No i tak, on ma 5 ładunków startowo, może zagrać 13 kart zbrodni. Oczywiście to jest sytuacja abstrakcyjna, bo aż 13 nikt grać nie będzie, ale na przykład 7 można. Dobra, ktoś zagrał 13, ma 18 monet w zapasie i 9 monet w bagażniku. To daje mu liczbę 26 monet, jak się nie mylę, albo 27. W każdym razie to nie jest ważne. Ma tych monet ponad 20 i może je zużyć w jednej turze tak o. Nie ma to żadnego ograniczenia. I ja to zauważyłem jako osoba, dobra, może teraz tak, ja ogólnie w Gwinta nie gram nie wiadomo ile, to znaczy ja w większości gram tyle co na filmach i kiedyś na streamach, w tym momencie z tymi streamami jest troszkę inaczej, bo mam bana, ale w tego Gwinta nie gram tyle co jakiś pro player i tak dalej. Nie gram tyle co większość innych streamerów, którzy tam ciągle cisną do tego zera, tam do topki na proladerze. Ja nie z takich tryhardów jestem. Ja też nie miałem dostępu do zamkniętego serweru testowego, a sądzę, że taki musiał być, bo nie wyobrażam sobie update'u, który wchodzi bez jakichś testów dla zamkniętej grupy i kompletnie nikt nie zauważył tego, co ja zauważyłem, czyli że on jako jedyny lider syndykatu zatrzymuje sobie tyle monet, ile tak naprawdę chce, przez tą jego zdolność, że ona się kumuluje w nieskończoność. Ktoś tu w komentarzu słusznie napisał, przykładowo, wyobraźcie sobie, gdyby królowa krabopająków działała tak, że ma 3 ładunki na stworzenie krabopająka i oprócz tego ma ten dopisek, że za każdym razem, kiedy zniszczysz sobie jednostkę, no to że ten archast mały wskakuje. No to gdyby zamiast tego było coś w stylu, za każdym razem, kiedy sobie zniszczysz jednostkę, dostań jeden ładunek i te ładunki kumulujesz sobie na ostatni ruch, gdzie zagrywasz żagnicę. No to byłoby chore.
No i teraz mamy Dijkstrę, który dosłownie to robi tylko w syndykacie. Już wam tutaj pokazuję, o co konkretnie chodzi. Posłużę się klipem tego gościa z Twitcha. Pewnie podlinkuję w opisie, ale co jego przeciwnik zrobił? Jak widzicie, ma 12 ładunków na Dijkstrze. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy podczas gry coś zużywał, czy nie. Ma jeszcze 9 monet w zapasie. Załóżmy, że zagrał 7 kart zbrodni. To nie jest nie wiadomo jak dużo, bo karty zbroni są w miarę silne. I 9 monet to daje mu liczbę 21 monet. To jest liczbą dość sporą. No i teraz tak. Ma na stole kartę, co prawda zablokowaną, ale to i tak nie jest ważne. Za każdym razem, kiedy zyskujesz monetę, wzmocni się o 1. I na tą kartę przeciwnik tego gościa, co zagrywa? Zagrywa, zagrywa, zagrywa. A, jeszcze tak, zwróćcie uwagę, jaka jest różnica punktów. Przed Igorem to było 4 do 45. Zagrywa Igora i jak działa Igor? Haracz 5, za każdym razem, znaczy jak wydamy te, przepraszam, nie haracz, tylko opłata, jak wydamy 5 monet, no to ten gościu tworzy kopię tej jednostki obok. A jeżeli nie mamy monet, no to ma amok i zawsze tworzy jedną jednostkę więcej. I teraz tak, Igor raz za 5 monet skopiuje go, drugi raz obije się do jedynki, skopiuje go, potem ten gościu daje sobie monety i Igor cały czas kopiuje i zresztą zobaczcie, jak to wygląda. To jest tak naprawdę teoretycznie perpetuum mobile, tylko dobra, no może nie perpetuum mobile, bo to się w pewnym momencie kończy. No ale jak widzicie, no za zdrowe dla gry karcianej to nie jest. Zobaczcie, jak te punkty w ogóle w górę idą, to jest niesamowite. I teraz tak, dużo osób na pewno powie, że w Gwincie takie połączenia są naprawdę fajne i tak dalej, i tak dalej. No bo są fajne, w zasadzie kiedyś to była esencja Gwinta, z tym, że to nie jest fajne, kiedy tylko jedna frakcja, jeden lider jest takie coś w stanie zrobić. To jest tak samo, jakby na przykład Meve miała odnowienie 1, kiedy Krach ma odnowienie 2. To nie wiem, to jeszcze może Archas Queen dajmy taką zdolność, o jakiej mówiłem. No bo zobaczcie, no zobaczcie, zobaczcie i cyk do piątki, jeszcze raz sobie może Igora zagrać i potem jazda, jazda. No od cholery tych punktów zrobił, zobaczcie, 62 już jest. A warto zauważyć, że było 62 punkty, a mógł jeszcze zrobić dodatkową czwórkę z Igora i zboostować go raz monetą, no to byłoby dodatkowe 5 punktów, 67. 67 odjąć 4, no to jest 63 punkty w jednej turze. I w zasadzie tak, odpowiedzi jest kilka, no nie, no można zagrać Pożogę, ale Pożogę generalnie jest useless, można zagrać Geralta Yrden, ale kto gra Geralta Yrden? No i właśnie o to się tak naprawdę rozchodzi, no bo ktoś powie, że odpowiedź jest prosta. Zagrywamy Pożogę, zagrywamy, nie wiem, Geralta Igni, zagrywamy Yrden, ale To jest granie strasznie drogiej karty tylko po to, żeby ewentualnie trafimy na jednego lidera na kilkanaście innych. Czy tak, gramy jedną drogą kartę, co warto zaznaczyć, drogą kartę, jeżeli chodzi o koszt werbunku, tylko po to, żeby się przydała na jednego specyficznego lidera i jeszcze nawet nie miałem pewności, czy gościu będzie wykorzystywał kartę combo. No, fajnie jak nam Igni do talii pasuje, ale sorry, to te szesnastki jakby gościu inaczej rozegrał, też by szło zróżnicować, że to byłoby 16, to byłoby 15, a to byłoby na przykład 14. To nie byłoby żadnym większym problemem i szłoby takie coś zrobić. I tak naprawdę kiedy ten gościu to zagrał? On to zagrał w przedostatnim zagraniu. Warto zauważyć, że nawet tego w przedostatnim zagraniu robić nie musiał. Mógł sobie dograć jeszcze inną kartę, no w zależności oczywiście co miał. Mógł dograć jeszcze inną kartę i dopiero potem to wyrzucić. I wtedy tak naprawdę monetka jest w stanie zadecydować o całej grze. Po raz kolejny. Witamy w becie. Nie wiem, nie wiem. Ogólnie nie jestem fanem takiego czegoś. To znaczy, ktoś to na pewno powinien był zauważyć. Nie wierzę w cuda, że na serwerach testowych dosłownie nikt tego nie zauważył, bo to, że na samym papierze to było obvious, że ludzie tak to wykorzystają, że zdolność Dijkstry posłuży do tego, żeby po pierwsze przenosić monetki między turami. Nie chcemy korzystać z tych monet teraz, to po prostu użyjemy Dijkstry potem i tak naprawdę w 100% te monetki przeniesiemy. No i oprócz tego, no to działa w nieskończoność ta liczba ładunków. Także to jest generalnie troszkę słabe. Jak to powinno działać? Tutaj gościu dał dwie dobre propozycje. Albo dajemy maksymalnie 5 ładunków, co byłoby sensowne i o czym ja mówiłem już nawet w omówieniu. Albo robimy tak, że zmienić tą drugą część zdolności, zamiast dostawać ładunek, dostajemy monetę, co by było tak naprawdę dość podobne do Archa's Queen. I to wszystko, bo jak widzicie, ludzie generalnie się tutaj zgadzają z tym, że coś tu jest nie tak. No i chyba każdy, kto obejrzy ten kawałek gierki, jest w stanie powiedzieć, że chyba coś tu jest nie tak. Ten streamer dominował cały mecz. Jak doprowadził do tak dobrej sytuacji na stole, to na pewno musiał zagrać lepiej albo miał lepszego farta. W każdym razie sprowadza się do tego, że ten mecz wygrywał i wleciało combo, na które po prostu nie mógł zareagować. I to nie jest tak, że konkretnie tą talią nie mógł zareagować, a przeciwnik 1000 IQ go grał. Po prostu przeciwnik zagrał karty taktyki. To jest wszystko. Przepraszam, z broni taktyki. I do tego tak naprawdę gra się sprowadziła. Co prawda, skuteczną kontrą na to połączenie, zabicie tego gościa, tak żeby go po prostu na stole nie było, ale po pierwsze, Jeżeli chodzi o tego gościa, to jestem pewien, że to na pewno nie jest jedyna karta, którą idzie w ten sposób wykorzystać. Na pewno nie. Na pewno są jeszcze jakieś karty brązowe, które będą bardzo fajnie sobie z tym działały. Może nie aż tak skutecznie jak to, ale na pewno w miarę podobnie. I teraz tak, ciekawe, co zostanie nerfa, bo zgaduję, że to jest kwestia, że wleci hotfix i tego Dijkstra znerfią. Czy nerfa dostanie Dijkstra? Czy nerfa może dostanie Igor? Nie wiem, ja obstawiam Dijkstrę. Chociaż Igor też wydaje mi się prawdopodobny, bo nie wiem, na przykład Dijkstrę będą chcieli sobie zostawić w takiej formie, w jakiej jest, bo w przyszłości mają pomysł na jakieś combo do niego w syndykacie. W każdym razie, no Dijkstra potrzebuje jakiejś zmiany, no tyle mam do powiedzenia. Co i jak to się potoczy, po prostu zobaczymy. Ja mam nadzieję, że ten streamer tu nie będzie zły za to, że wykorzystałem jego klip. Znaczy klip jakiegoś użytkownika z jego streama. Oczywiście ja podlinkuję mu Twitcha i tak dalej. Full legit. Także to by było tyle z mojej strony. Spodobało się, sub, like, komentarz. Narka.